Zapraszam na prezentację Joyora F siedem. Jest to bardzo minimalistyczna hulajnoga o ogromnym zasięgu. Przy jeździe rekreacyjnej użytkownik o przeciętnej wadze jest w stanie zajechać na niej na odległość nawet osiemdziesięciu kilometrów. Przy jeździe non-stop na pełnej prędkości możliwe do osiągnięcia jest pięćdziesiąt kilometrów. Są to ogromne liczby jak na hulajnogę o masie własnej poniżej dwudziestu kilogramów. Rozpędza się płynnie, jest w miarę stabilna jak na kółka osiem cali. Kierownica ma duży zakres regulacji wysokości oraz jest ponadprzeciętnie szeroka, co powoduje pewny chwyt. Zarówno do modelu F siedem, jak i F pięć S, które różnią się tylko pojemnością baterii, w zestawie dołączane jest siodło, które mocuje się momentalnie na cztery śruby do podestu. Kolejny atut to oświetlenie. Jeżeli zainteresował Cię ten sprzęt, oglądaj dalej. Na kierownicy ze składanymi rączkami mieści się stacyjka z woltomierzem, wyświetlacz z przepustnicą gazu, gustowny dzwoneczek oraz klamka hamulca tylnego. Na wyświetlaczu standardowo prędkościomierz, przebieg, tryb jazdy oraz dostęp do ukrytego menu. Może nagranie tego nie odda, ale to niepozorne światło naprawdę dobrze widać po zmroku. Z tyłu światełko pozycyjne razem ze światłem stop. Praca silnika na pierwszym trybie, drugim i trzecim. czterdzieści pięć kilometrów na godzinę to potwierdzona prędkość maksymalna. Hamulec tylny bębnowy. Raczej trzeba mocno docisnąć klamkę, żeby koło się zablokowało. Jeżeli chodzi o amortyzację, klasa światowa to to nie jest, ale płacimy tutaj w osiemdziesięciu procentach za silnik i baterię. Przy błotnikach nie ma się do czego przyczepić. Mechanizm składania ten sam co w większości Joyorów, co powoduje brak luzów na kolumnie kierownicy. Wysokość kierownicy w jej najwyższym położeniu to sto osiemnaście centymetrów, natomiast w najniższym dziewięćdziesiąt centymetrów. Wysokość podestu równa się czternastu centymetrom. Siodełko jest wygodne i pasujące designem do reszty hulajnogi. Składana jest w trzech miejscach. Kierownica, sztyca kierownicy oraz rączki. Składanie oczywiście z zaczepem.
A tu porównanie optyczne do kojarzonej przez wszystkich kugoo M cztery Pro. Podsumowując, zarówno wersja F pięć S z mniejszą, jak i F siedem z większą baterią według mnie są warte swojej ceny. Posiadają przednią oponę dętkową oraz tylną gumową. Zasilane są oczywiście przez silnik pięćset watów i pracują na napięciu czterdzieści osiem woltów. Polecam śledzić nasze promocje na przeglądy zerowe dla tych modeli. Zapraszamy także do odwiedzin sklepu oraz testowania wszystkich Joyorów. Zostaw suba i słyszymy się w następnych filmikach.